To, co mówimy do siebie, ma znaczenie. I jeśli mówisz do kogoś lub do siebie w sposób brzydki, to umysł się uczy i uznaje to jako jego prawdę. I nawet nie potrafi rozróżnić tego, co mówisz do innych, jeżeli na przykład ich obrażasz, obgadujesz, tylko jak lustro rysuje sobie obraz ciebie i twojego świata. Dlatego jest bardzo ważna semantyka słów. I ja też bardzo zwracam uwagę na słowa. Ostatnio przeczytałam komunikaty i komentarze i zawsze się na nich zatrzymuję, bo one mnie zatrzymują i czytam na przykład. Współczuję ci bardzo. I słuchajcie, to jest takie niewinne wyrażenie, tak? Może to wykazać duże współczucie, empatię, tylko ja się zawsze zastanawiam, z jakiego powodu mówisz do kogoś współczuję ci bardzo. Czy chcesz go pocieszyć? Co jest za tym? Czy chcesz sobie dać upust swoim emocjom? Czy nie potrafisz ich znieść? Nie potrafisz znieść tych emocji? Czy na przykład, jeżeli to jest w kontekście dalszego komunikatu, jest to po prostu komunikat złośliwy. Współczuję ci bardzo, że taki jesteś, masz problem ze sobą. Zobaczcie, jakie to ma znaczenie. Bo w każdej sytuacji co innego mówi o danej osobie. W pierwszej sytuacji na przykład mówi, że ma dużą empatię, że jest wrażliwy, że jest współczujący, a może właśnie uważa, że ma takie przekonania, że trzeba współczuć i mówić o tym, a być może ma w sobie złość, ktoś poruszył jego granice i tego nie widzi w sobie i tym komunikatem właśnie wyrzuca swoją frustrację z siebie. Albo może jest wyniosły, może nie traktuje ludzi z szacunkiem. Więc jeżeli jesteś świadomy swoich słów, swoich reakcji na dane słowa, to jesteś w stanie odkryć to, co jest w tobie wrażliwe, to, co być może uruchamia twoją traumę, to, co uruchamia twoje schematy, twoje przekonania. A jeżeli jesteś wrażliwy i uznasz to w sobie, tę część, że okej, tu mi się uruchomiło jakieś przewrażliwienie, tu stanęłem w pozycji ataku, obrony, być może moje poczucie wartości teraz potrzebuje spojrzenia, co się stało właściwie, że to zadziałało na mnie, to możesz pracować w tym i to zmieniać, bo tylko zaglądanie w takie wrażliwe części nas daje nam możliwość pracy nad sobą. Uznanie, tak, to jest dla mnie teraz trudne, to mnie uruchomiło, to nie świadczy o mnie, to mnie nie dyskredytuje. Tym się trzeba zaopiekować. Do tego trzeba zajrzeć, zaglądać w siebie. Pozdrawiam serdecznie.